Dzień dobry, moi drodzy, jesteśmy w Szczecinie i muszę Wam w końcu o tym powiedzieć, bo to nurtowało nas przez ostatnie lata. Mamy podszywaczy w Szczecinie. Firmę bardzo nieuczciwą, która się pod nas podszywa. Już pokazuję, która. Jesteśmy tu. Obok jest taka firma, która się nazywa Apple Mobile. I w tym miejscu jest skrzyżowanie dróg Wojska Polskiego i ulica Jagiellońska. I ta firma stwierdziła sobie, że wykupi domenę zbitaszybka.szczecin.pl i będą, że tak powiem, podszywać się pod naszą markę. Założyli też wizytówkę w Google'ach, którą tutaj właśnie zaraz Wam pokażę. Więc ludzie, którzy wpisują Zbita Szybka Szczecin w Google'ach, czasami trafiają do nich i nawet wczoraj pani powiedziała, że trafiła do nich i była pewna, że trafiła do nas. No i niestety działa to bardzo negatywnie na naszą markę, dlatego że ta firma, jak się okazało, zepsuła ten telefon tej pani, a ta pani nigdy nie przyszła na reklamację i w konsekwencji proszę sobie wyobrazić, że do dziś ma zepsutą jakby opinię o naszej marce i my nie możemy sobie pozwolić na takie traktowanie, dlatego idziemy z tą sprawą do sądu. Jeżeli będziecie wpisywać w Google'ach Zbita Szybka, to pamiętajcie, że w Szczecinie są podszywacze, jest nieuczciwa firma, która się pod nas podszywa, nazywa się Apple Mobile i niestety nie możemy tego tak pozostawić, bo dzieje się to już za długo. Przekazywaliśmy im ostrzeżenia różnego rodzaju. Google kasowało tą wizytówkę wielokrotnie, ale niestety nadal ten proceder istnieje i dlatego uważajcie na to. Tak to wygląda. Uważajcie też, bo podobno biorą zaliczki, bo ludzie jak zanim się zorientują, to pobierają od nich zaliczki. A prawdziwa Zbita Szybka, marka, która działa od 10 lat na rynku, jest oto w tym miejscu. I najłatwiej, słuchajcie, jest podszywać się pod markę, która istnieje na rynku od lat, bo mamy i na TikToku pół miliona obserwujących, 200 tysięcy subskrybentów na YouTubie. I to jest najłatwiejsza droga, więc firma, która do tej pory nazywała się tak, jak się nazywa, widzieliście, teraz podszywa się pod nas i myśli sobie, że my to tak pozostawimy, a my nie odpuszczamy. I drodzy Szczecinanie, uważajcie na to, bo prawdziwa Zbita Szybka jest tutaj, jest druga gdzie?
Aleja Niepodległości 16, niedaleko Bramy Portowej.
Dokładnie, są dwie zbite szybki na ten moment, zbite szybki na ten moment w Szczecinie.
Jeszcze raz dziękuję za wysłuchanie, miłego dnia. Wam pokażę, jak to wygląda z tej perspektywy. O, proszę. Także zapraszamy do tej prawdziwej zbitej szybki. Zapraszamy. Akurat wołam, bo idzie ekipa. No. Gwoli wytłumaczenia, jak to wyszło z tą panią, która kilka miesięcy temu skorzystała z usług tej firmy, która podszywa się pod zbitą szybkę i była pewna, że korzysta z usług zbitaszybka.pl. Przyjechaliśmy do Szczecina na konferencję EduCon i potrzebowaliśmy apartamentu i wynajęliśmy go w budynku Hansa Tower i pani, która nam wydawała klucze, mówi: o, znam zbitą szybkę. Na początku super hura optymizm, a potem zepsuliście mi telefon. A ja mówię, kurczę, to ciekawe. No i okazało się, że to nie my zepsuliśmy, tylko ta druga firma, która się podszywa pod nas. No i takich sytuacji jest naprawdę dużo. Oglądają nasz filmik na YouTubie, na TikToku, chcą trafić do nas, wpisują Zbita Szybka, umawiają się tam, bo są przekonani, że idą do nas. Pamiętajcie, zbitaszybka.pl to jest nasz prawidłowy adres. Dziękuję jeszcze raz.